Gdy jakiś facet źle się z tobą wozi, weź go do bozi, wyślij go do bozi, weź go do bozi, wyślij go do bozi. Kiedy cię wkurza, męczy, dręczy złości, ogryź mu kości, termin skróć ważności. Kiedy cię wkurza, męczy, dręczy złości, ogryź mu kości, termin skróć ważności, skróć ważności.
Drodzy Państwo, bardzo gorąco zapraszam na film Jak się pozbyć cellulitu.
Będą Państwo zaskoczeni, to na pewno. Będą Państwo obgryzać paznokcie ze zniecierpliwienia i myślę, że będą Państwo boleć brzuchy ze śmiechu. I myślę, że jest to naprawdę uczciwie, świetnie zrobiona komedia.
Gram w tym filmie na początku mało, a pod koniec dużo, w związku z czym samej ekipy i atmosfery i przyjaźni nie zdążyłem liznąć, bo na koniec już oni wszyscy byli pokłóceni albo pogodzeni, obojętnie, już tam nic nie było do odkrywania. Starałem się jak mogłem i zapraszam Państwa na obejrzenie efektu tej pracy.
Najzabawniejsze w tym filmie jest to, w którą stronę może iść kobieca wyobraźnia. Zapraszam Państwa serdecznie.
Ja gdzieś się czuję bardzo związany z jakimś myśleniem o absurdalnym humorze. Żałuję, że go w Polsce jest tak mało. No, próbuję na swój sposób na polskim gruncie to uprawiać.
Co jest najfajniejsze w tym filmie? Wszystko. Aktorzy, reżyser, scenariusz. Mam nadzieję, że dialogi, które będą Państwa śmieszyć, wnętrza, kostium, ale przede wszystkim jakaś taki polot, który mam nadzieję jest zawarty według Państwa również w tym filmie.
Gram w filmie Jak się pozbyć cellulitu i chciałem powiedzieć, że nie jest to zwykła komedia, dlatego że jest to komedia śmieszna. Moim zdaniem. Mówię to odpowiedzialnie. Dlatego zachęcam gorąco, żeby przyjść i sprawdzić, czy to jest rzeczywiście śmieszna komedia.
Dlaczego warto? Bo warto chodzić do kina na polskie filmy, które są dobre, a ten jest naprawdę dobry.
Kiedy jakiś facet źle się z tobą wozi, kiedy jakiś facet źle się z tobą wozi, źle się z tobą wozi jakiś facet, wyślij go do bozi, weź go do bozi, wyślij go do bozi, weź go do bozi, wyślij go do bozi. Kiedy facet źle wozi się, facet źle wozi się, źle się z tobą wozi. Wyślij go do bozi, wyślij go do bozi, wyślij go do bozi.
Weź go do bozi, wyślij go do bozi, weź go do bozi.
W ekskluzywnym spa poznają tajemniczą masażystkę, która wciąga je w szaloną przygodę.
A w ogóle kto ci to zrobił, co?
Nie chcecie wiedzieć.
Chcemy.
Mało ci kobiet?
Dość tych żartów.
Cześć, kochanie. Przepraszam, nie mogę teraz rozmawiać, bo w pracy jestem.
Bardzo fajny film i polecamy wszystkim.
Rewelacyjny, szczególnie ta fajka wodna ze skórkami od bananów.
No, muszę powiedzieć, że gdybym był posiadaczem celulitu, to na pewno byłbym w trójnasób usatysfakcjonowany tym, co zobaczyłem. Jestem tylko mężczyzną. Mężczyzna jest z natury i z konstrukcji znacznie głupszą istotą niż kobieta, w związku z czym tak inteligentny humor nie rozbawił mnie tak bardzo jak moją małżonkę na przykład, która ryczała ze śmiechu w trakcie całej projekcji, tak jak podobnie zresztą jak cała reszta żeńskiej widowni.
Bardzo mi się podobał film, był bardzo dowcipny. Dla mnie też było fajne, że były takie wyraziste postaci kobiece, rewelacyjnie zagrane, naprawdę śmiałam się wiele razy, mówię szczerze.
Dla mnie Dominika była najlepsza, także dla mnie nie ma lepszej aktorki teraz, inne wszystkie się umywają.
Świeżo jestem po projekcji i jestem wzruszony, bo to jedna z niewielu komedii ostatnio, które oglądałem, naszych rodzimych komedii, która mi się naprawdę podobała.
Nie no, bardzo mi się podobało, to chyba najlepsza polska komedia do tej pory.
Najnowsza komedia Andrzeja Saramonowicza Jak się pozbyć cellulitu. W kinach od 4 lutego.
Czy któryś z panów wie, gdzie są teraz nasze kobiety?